Monika Antosz-Grodzicka, witam w informacjach.
To się dzisiaj zaczyna, z czego no, cała społeczność lokalna tej naszej małej ojczyzny jest bardzo wdzięczna.
Milionowe inwestycje w gminie Limanowa.
Przekazaliśmy plac budowy. Jesteśmy już gotowi, żeby patrzeć, jak będą pięknie znosiły się mury.
Przedwyborcze szachy.
Czy to wynika z zawiści politycznej, trudno powiedzieć.
Z pewnością nie opuszczę Małopolski.
Strażacka zbiórka krwi.
My zawsze apelujemy o to, żeby krew po prostu oddawać.
Który raz oddaje Pani krew?
W tym roku będzie drugi raz, kiedy zdecydowałam się na oddanie krwi. Zaczęłam w zeszłym roku z okazji Dnia Kobiet.
W sobotę w Wysokiem i Siekierczynie oddano place pod budowę i modernizację szkół. Koszt obu inwestycji to ponad dwadzieścia dwa miliony złotych.
Dziękuję bardzo i jeszcze, jeszcze...
Nowa szkoła powstanie w Wysokiem, a w Siekierczynie zostanie rozbudowana już istniejąca placówka dla uczniów w tej miejscowości.
Poprawienia bazy oświatowej stało się to faktem.
Wykonawcy obu inwestycji otrzymali symboliczne umowy na ich wykonanie.
Tu trzeba też powiedzieć, że to są pieniądze bardzo dobrze wydawane, bardzo sprawnie są przeprowadzane te inwestycje i nie ma żadnych opóźnień, więc to też z tego powodu trzeba pochwalić miejscowy samorząd.
Szkoła podstawowa imienia Królowej Jadwigi w Wysokiem to jedna z najstarszych placówek oświatowych w gminie Limanowa. Uczęszcza do niej blisko stu uczniów. Koszt budowy nowej szkoły i sali gimnastycznej wyniesie ponad czternaście milionów złotych.
Uczą się no, w dość trudnych warunkach. Największym problemem jest po prostu brak miejsca na zorganizowanie jakichś uroczystości, apeli, brak sali gimnastycznej. Poza tym budynek, no sam budynek ma już ponad sto lat i, i no, jego stan techniczny też wymaga albo gruntownej naprawy, co eksperci wskazują, że raczej to jest nie, niemożliwe, a jak, albo postawienie nowego budynku i to się dzisiaj dzieje, to się dzisiaj zaczyna, z czego no, cała społeczność lokalna tej naszej małej ojczyzny jest bardzo wdzięczna tym, którzy się do tego y, przyczynili.
A to już szkoła podstawowa numer dwa w Siekierczynie i podobnie jak w Wysokiem i tutaj wykonawca otrzymał stosowną umowę na rozpoczęcie remontu placówki.
Z całego serca dziękuję wszystkim, którzy wspomogli to nasze dzieło. Będzie to dzieło wielkie, historyczne. Wszyscy, którzy przyczynili się, zapiszą się w historii naszej szkoły, ale też w historii naszego tu regionu, bo piękna szkoła, nowoczesna szkoła to wizytówka naszej wsi i chluba naszej wsi.
Powstanie tutaj nowa sala gimnastyczna, dwuoddziałowe przedszkole, kuchnia ze stołówką oraz nowe sale lekcyjne.
Ze źródeł odnawialnych.
W wydarzeniu tym wzięli udział parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości z marszałkiem Sejmu Ryszardem Terleckim na czele, samorządowcy, a także społeczność szkolna Wysokiego i Siekierczyny.
Mam nadzieję, jak będzie przedszkole wybudowane, to będzie jeszcze więcej, bo przedszkole będzie czynne do wieczora.
I te dzieci, które idą do ściennych miejscowości, na przykład do Limanowej, zostaną w Siekierczynie w szkole podstawowej.
Obie inwestycje mają zakończyć się pod koniec lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Podpisaliśmy umowę, przekazaliśmy plac budowy. Jesteśmy już gotowi, żeby patrzeć, jak będą pięknie znosiły się mury i ku wielkiej radości naszych mieszkańców, ale przede wszystkim dzieci naszych tutaj gminnych, które rodzi się coraz to więcej. Jesteśmy gminą, która się rozwija i jest duża perspektywa, że, że będziemy rośli jeszcze większą siłę.
Remont czeka inne placówki oświatowe w gminie. Wyremontowane zostaną pokrycia dachowe na ośmiu szkołach, gdzie zostaną zamontowane panele fotowoltaiczne. W szkołach podstawowych w Starym Rybiu, Nowym Rybiu i Męcinie Miczakach samorząd zmodernizuje system centralnego ogrzewania i kotłowni. Z kolei w budynku szkoły podstawowej w Pisarzowej zostanie przeprowadzona termoizolacja, zmieniona zostanie również zewnętrzna stolarka okienna i drzwiowa.
Duży sukces gminy, to jest zasługa pana wójta, który tu skutecznie zabiegał o te fundusze. Tych funduszy jeszcze trochę będzie, więc pan wójt tutaj już przekazuje też informację o tym, co jeszcze przydałoby się w gminie.
Ja dziękuję z tego miejsca ogromnie panu marszałkowi, panu ministrowi, panu senatorowi, pani poseł i wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się panu wojewodzie.
Koszt wszystkich pięciu zadań, które zrealizuje gmina Limanowa, wyniesie ponad dwadzieścia sześć milionów złotych. Pieniądze na ten cel gmina pozyskała z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład.
Jeszcze nie rozpoczęła się kampania wyborcza, a już widać wzrost aktywności polityków i samorządowców. Poseł Urszula Nowogórska prawdopodobnie będzie wyborczą jedynką w okręgu numer czternaście na liście Polskiego Stronnictwa Ludowego. Kto jeszcze będzie kandydował? O tym w materiale Józefa Budacza.
Terminowo wybory parlamentarne powinny odbyć się jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i prawdopodobnie, że będzie to w październiku. Mimo że kampania wyborcza jeszcze nie ruszyła, to jej przedsmak jest już widoczny.
To są konkretne pieniądze.
To wizyta wicepremiera i ministra rolnictwa Henryka Kowalczyka w Limanowej.
Tam, gdzie mnie chcą, tam jadę. Tam, gdzie mnie nie chcą, po prostu się nie pokazuję, bo mam swój honor.
Mówi poseł Urszula Nowogórska, która w ostatnim czasie jest pomijana i nie bierze udziału we wszystkich wydarzeniach w naszym regionie. Zabrakło jej między innymi podczas zmiany komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Limanowej.
Czy to wynika z zawiści politycznej, trudno powiedzieć, ale mam nadzieję, że nasze małe środowiska e, tego typu działań e, będą unikały.
Już wiadomo, że będzie ona wyborczą jedynką w naszym regionie. O tym jeszcze w grudniu mówił obecny w Limanowej prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz.
Na pewno jest to dla mnie bardzo miłe, że, że prezes powiedział, że predysponuje do tego, aby być jedynką na liście.
O mandat Urszuli Nowogórskiej do Sejmu łatwo nie będzie, zwłaszcza że w każdych wyborach najwięcej głosów w powiecie limanowskim otrzymują kandydaci Prawa i Sprawiedliwości.
Z pewnością nie opuszczę Małopolski.
Mówił w minioną sobotę obecny w naszym regionie marszałek Ryszard Terlecki. Nieoficjalnie mówi się, że to on mógłby być lokomotywą listy wyborczej w okręgu numer czternaście.
Równie często bywam w województwie łódzkim, które z, w ramach kierownictwa partii mam, że tak powiem, pod opieką, więc to i też słyszałem już pogłoski o tym, że będę kandydować z Piotrkowa czy, czy gdzieś tam z Łódzkiego. To nieprawda.
Lokalne struktury Prawa i Sprawiedliwości na pewno mają nie lada orzech do zgryzienia, aby spośród swoich szeregów wyłonić kandydatów na listę wyborczą. Po absencji Wiesława Janczyka naturalnym kandydatem wydaje się być starosta Mieczysław Uryga.
Zawsze byłem skoncentrowany mocno na
Mówi się, że w szranki wyborcze stanie również wicestarosta Agata Zięba, a także radny Sejmiku Województwa Małopolskiego Grzegorz Biedroń.
Bardzo różne sondaże się pojawiały. Były takie, które
Trwają oczywiście rozmowy i przygotowania, kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości nad tym pracuje, ale do decyzji konkretnych, personalnych, kto gdzie będzie kandydować, jeszcze trochę od tych decyzji trochę nas dzieli, więc nie wyprzedzajmy wydarzeń.
A być może w szranki wyborcze stanie któryś z lokalnych samorządowców.
Czy pan burmistrz Bieda miał
Do parlamentu na pewno nie wybiera się burmistrz Limanowej Władysław Bieda,
Pani zdziwiona przezroczystą urną wyborczą? Tak, bardzo.
Czy pragnie pan zostać samorządowcem Sprawiedliwości?
który o tym wspomniał podczas jednego z czatów w internecie.
No proszę Państwa, <clears throat> ja raz w życiu tylko byłem w partii i to przez niecały rok. To był R S A W S, później, później partia została rozwiązana. Ja czasem jak mi ktoś proponował wstąpienie do partii, to mówiłem, że lepiej, żebym się nie zapisywał, bo później po pół roku partia jest, roz, jest rozwiązywana, więc to stwarzałoby pewnie zagrożenie dla jakiejś partii, jakbym się do niej zapisał.
Ale być może na listach partii politycznych zobaczymy byłego starostę limanowskiego Jana Puchałę, a także byłego wójta gminy Mszana Dolna Tadeusza Patalitę. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem. Terminowo wybory parlamentarne powinny odbyć się jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i prawdopodobnie, że będzie to w październiku.
Pani zdziwiona przezroczystą urną wyborczą?
Mimo że kampania wyborcza jeszcze nie ruszyła, to jej przedsmak jest już widoczny.
To są konkretne pieniądze.
To wizyta wicepremiera i ministra rolnictwa Henryka Kowalczyka w Limanowej.
Tam, gdzie mnie chcą, tam jadę. Tam, gdzie mnie nie chcą, po prostu się nie pokazuję, bo mam swój honor.
Mówi poseł Urszula Nowogórska, która w ostatnim czasie jest pomijana i nie bierze udziału we wszystkich wydarzeniach w naszym regionie. Zabrakło jej między innymi podczas zmiany komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Limanowej.
Czy to wynika z zawiści politycznej, trudno powiedzieć, ale mam nadzieję, że nasze małe środowiska e, tego typu działań e, będą unikały.
Bo ta emerytura dziedziczona
Już wiadomo, że będzie ona wyborczą jedynką w naszym regionie. O tym jeszcze w grudniu mówił obecny w Limanowej prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz.
Na pewno jest to dla mnie bardzo miłe, że, że prezes powiedział, że predysponuje do tego, aby być jedynką na liście.
O mandat Urszuli Nowogórskiej do Sejmu łatwo nie będzie, zwłaszcza że w każdych wyborach najwięcej głosów w powiecie limanowskim otrzymują kandydaci Prawa i Sprawiedliwości.
Z pewnością nie opuszczę Małopolski.
Mówił w minioną sobotę obecny w naszym regionie marszałek Ryszard Terlecki.
Nieoficjalnie mówi się, że to on mógłby być lokomotywą listy wyborczej w okręgu numer czternaście.
Równie często bywam w województwie łódzkim, które z, w ramach kierownictwa partii mam, że tak powiem, pod opieką, więc to i też słyszałem już pogłoski o tym, że będę kandydować z Piotrkowa czy, czy gdzieś tam z Łódzkiego. To nieprawda.
Lokalne struktury Prawa i Sprawiedliwości na pewno mają nie lada orzech do zgryzienia, aby spośród swoich szeregów wyłonić kandydatów na listę wyborczą. Po absencji Wiesława Janczyka naturalnym kandydatem wydaje się być starosta Mieczysław Uryga.
Zawsze byłem skoncentrowany mocno
Mówi się, że w szranki wyborcze stanie również wicestarosta Agata Zięba, a także radny Sejmiku Województwa Małopolskiego Grzegorz Biedroń.
Bardzo różne sondaże się pojawiały, były takie, które
Trwają oczywiście rozmowy i przygotowania, kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości nad tym pracuje, ale do decyzji konkretnych, personalnych, kto, gdzie będzie kandydować, jeszcze trochę od tych decyzji trochę nas dzieli, więc nie wyprzedzajmy wydarzeń.
A być może w szranki wyborcze stanie któryś z lokalnych samorządowców. Do parlamentu na pewno nie wybiera się burmistrz Limanowej Władysław Bieda, który o tym wspomniał podczas jednego z czatów w internecie.
No proszę Państwa, <clears throat> ja raz w życiu tylko byłem w partii i to przez niecały rok. To był R S A W S, później, później partia została rozwiązana. Ja czasem jak mi ktoś proponował wstąpienie do partii, to mówiłem, że lepiej, żebym się nie zapisywał, bo później po pół roku partia jest, roz, jest rozwiązywana, więc to stwarzałoby pewnie zagrożenie dla jakiejś partii, jakbym się do niej zapisał.
Ale być może na listach partii politycznych zobaczymy byłego starostę limanowskiego Jana Puchałę, a także byłego wójta gminy Mszana Dolna Tadeusza Patalitę. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.
Przez dwa dni w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Mszanie Dolnej trwała akcja krwiodawstwa. Druhowie zorganizowali ją po raz siódmy.
To była rekordowa zbiórka akcji krwi, którą w miniony weekend już po raz siódmy zorganizowali strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Mszanie Dolnej.
Mamy wielu dawców pierwszorazowych, są właśnie zachęcani głównie przez tych, którzy już tutaj u nas byli.
No i co mówią? Dlaczego warto pomagać w ten sposób?
No głównie dlatego, że są świadomi tego, że sami mogą kiedyś, nie daj Boże oczywiście, być w takiej sytuacji, że będą potrzebowali tej krwi i starają się, żeby te magazyny zawsze były pełne, żeby nigdy tej krwi nie zabrakło.
Widzę, że druhowie też dają dobry przykład, biorą udział w akcji.
Zgadza się, tak. Ja już oddaję od osiemnastego roku życia. Mam oddane no, prawie dziesięć litrów krwi, także to już jest, już jest troszkę.
A jakbyś zachęcił tych, którzy może się boją brać udział w, w takiej akcji?
Nie ma się czego bać, to, to jest dosłownie chwila, moment. Wystarczy wypić trochę wody, zjeść śniadanie, przyjść z dowodem osobistym, upuścić pół litra i, i być pozytywnie nastawionym.
Jak obecnie wygląda sytuacja w bankach krwi?
Krwi ciągle brakuje. Krew to jest jak gdyby coś, co ciągle jest zużywane na bieżąco, więc nawet jeżeli w dniu dzisiejszym jest stan, który jest wystarczający, to w dniu jutrzejszym, za tydzień równie dobrze może to być e, sytuacja jak gdyby zupełnie odmienna. Dlatego my zawsze apelujemy o to, żeby krew po prostu oddawać.
Który raz oddaje Pani krew?
W tym roku będzie drugi raz, kiedy zdecydowałam się na oddanie krwi. Zaczęłam w zeszłym roku z okazji Dnia Kobiet.
Jest to też taka satysfakcja wewnętrzna, że można komuś pomóc.
Jak najbardziej. Myślę, że jest, z tego wynika bardzo duża satysfakcja wewnętrzna, takie docenienie trochę samej siebie, ale też myśl, że być może kiedyś ja będę potrzebowała tej pomocy lub moi bliscy.
Jaka jest Twoja motywacja, żeby tutaj przychodzić i oddawać krew, czyli dzielić się tym najcenniejszym darem?
No ja myślę, że motywacja jest dwojaka, bo oczywiście pierwszym nadrzędnym celem jest ta chęć, żeby gdzieś tam wspomóc tą inicjatywę ratowania ludzkiego życia, ale także oprócz tego możemy wesprzeć lokalne inicjatywy, w tym przypadku inicjatywę konkursową, w której bierze udział tutaj lokalna Straż Pożarna w walce o sprzęt ratowniczo-gaśniczy. Działa to w ten sposób, że im więcej osób odda krew tutaj w wyznaczonym punkcie, tym mają szansę na większe wsparcie finansowe na zakup sprzętu. Dlatego z chęcią w uznaniu dla lokalnej Straży Pożarnej biorę udział w tej inicjatywie.
W sumie udało się uzbierać blisko czterdzieści sześć litrów krwi, a cennym darem z potrzebującymi podzieliły się sto dwie osoby. W środę w domu duszpasterskim przy parafii pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Łososinie Górnej odbyło się spotkanie autorskie z Robertem Kowalskim. Rozmawiano o książce Z biegiem rzeki Łososiny, szkice historyczne, ludzie, miejsca, wydarzenia.
Tutaj mieszkańców. No cieszę się bardzo jako autor i, i cieszę się również z tego, że mogliśmy się dzisiaj spotkać, podyskutować o tej publikacji, no i jednocześnie e, poprosić o to, żeby e, odszukiwać w swoich e, domowych archiwach dokumenty, zdjęcia, e, przybliżać je e, naszym tutaj współparafianom e, i przybliżać te bardzo ciekawe, interesujące historie, niejednokrotnie zapomniane.
Frekwencja dość spora, to świadczy o tym, że taka publikacja była potrzebna, ale tak jak pan doktor Robert Kowalski wspomniał, no tej publikacji nie byłoby, gdyby nie wsparcie i pomoc parafii, bo wiele tych materiałów właśnie pochodzi tutaj z archiwum parafialnego.
Nasza parafia może się poszczycić bogactwem dokumentów archiwalnych, które na miarę możliwości staramy się udostępnić po to też, żeby mieszkańcy poznawali historię parafii. Sam fakt, że mamy księgę najstarszą z tysiąc sześćsetnego roku, O której tylko niektórzy wiedzą, bardzo pilnie strzeżemy, bo to jest też i bogactwo parafii, to jest właśnie historia nasza.
Ze mną pani Sabina Załupska, Bank Spółdzielczy w Limanowej. Pani Sabino, pan Robert Kowalski wspomniał o tym, że bez wsparcia finansowego właśnie banku, tak jak to nazwał, cegły nie udałoby się wydać, ale chyba taka publikacja napawa taką dumą i yy, frekwencja, która dzisiaj tutaj była na sali, świadczy o tym, że jednak ta publikacja była potrzebna.
E, oczywiście ma to bardzo duże znaczenie dla nas, jako dla instytucji, która działa w regionie ponad sto czterdzieści pięć lat. Mocno utożsamiamy się tutaj z lokalnym środowiskiem, stąd zależało nam, żeby powstała jakaś publikacja.
Publikacja będzie również prezentowana w bibliotece w Tymbarku. Sprawdziliśmy postęp prac związanych z rewitalizacją tymbarskiego rynku.
Wykonane są prace budowlane związane z budową nowych sanitariatów, zaplecza dla sceny, dla garderoby na rynku, a także, jak widać za mną, rozpoczęta jest budowa parkingu i budowa nowej fontanny tryskaczowej. Natomiast przed nami przede wszystkim na wiosnę nowe, nowe zagospodarowanie zieleni, tak więc czeka nas ukwiecenie rynku. W ten sposób rynek zmieni, zmieni swój wygląd.
Prace związane z rewitalizacją rynku mają zakończyć się do połowy tego roku. Koszt przedsięwzięcia wyniósł niecałe półtora miliona złotych. Weekend na drogach powiatu limanowskiego rozpoczął się od niebezpiecznego wypadku na krajówce w Kasinie Wielkiej. Jedna osoba ucierpiała w tym zdarzeniu. Dwa kompletnie roztrzaskane samochody, a elementy karoserii obu pojazdów rozrzucone w odległości kilkunastu metrów. Tak wyglądał wypadek, do którego doszło w sobotę przed godziną siódmą rano na drodze krajowej dwadzieścia osiem w miejscowości Podłopień. Siła uderzenia była tak duża, że jeden z pojazdów wyleciał poza obręb drogi, natomiast z drugiego tak naprawdę nie zostało nic. Strażacy musieli użyć specjalistycznego sprzętu, aby dostać się do środka pojazdu i wydobyć z niego ranną osobę. Wezwano też śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego.
Na łuku drogi doszło do zderzenia czołowego dwóch samochodów osobowych B M W i Renault. W samochodzie B M W jedna osoba była zakleszczona, została uwolniona przy użyciu narzędzi hydraulicznych. Wstępnie miała zostać zabrana przez śmigłowiec L P R, ale po wykonaniu badania została zabrana przez karetkę do szpitala.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych rozpoczął się od mszy świętej w Bazylice Matki Boskiej Bolesnej w Limanowej.
Po niej już na cmentarzu parafialnym miała miejsce dalsza część uroczystości.
Tych, którzy walczyli o niepodległość, którzy nie chcieli się przyporządkować
Najpierw głos zabrali przedstawiciele samorządów, gospodarzów uroczystości,
Gdyby przyszła chwila próby, bronili naszej ojczyzny, aby ten wysiłek i to dziedzictwo, które nam pozostawili, nie poszło na marne.
parlamentarzyści, a także zaproszeni goście.
My czasem o tej wolności i niepodległości zapominamy. Zapominamy, kiedy nie ma jedności narodowej, zapominamy, kiedy poddajemy się różnym kłótniom, kiedy nie chcemy walczyć o właśnie to, co było piękne.
W sobotę na stoku narciarskim Kasina Ski odbyła się trzynasta edycja ogólnopolskiej Spartakiady Zimowej.
Jakie zainteresowanie tym wydarzeniem?
Jak zwykle nawet bardzo duże. Mamy stu uczestników. Tutaj mówię o uczestnikach oczywiście narciarzach naszych, którzy biorą udział w slalomie gigancie. Mamy kilka kategorii podzieloną na dzieci, młodzież, dorośli i nawet kategoria troszkę starszych osób też w tym roku się pojawiła jako nowość. Dodatkowo mamy jeszcze około trzydziestu osób na konkurencje rodzinne i zjazd na byle czym, tak jak co roku.
Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli metropolita krakowski arcybiskup Marek Jędraszewski oraz marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski.
Kamil Kurczab, świeżo po meczu sparingowym, jak oceniasz to, co się tutaj działo? Bo chyba nie ma co przywiązywać wagi do wyniku, tylko chyba bardziej patrzysz na grę zespołu.
Nie no, do wyniku nie ma co przywiązywać uwagi. Myślę, że graliśmy tak, jak przeciwnik pozwalał. Mieliśmy jednostkę treningową jako sparingu zaliczyć i myślę, że no dzisiaj gra no, wyglądała na dobrym poziomie, może nie jakimś wysokim. Na pewno czuć ten okres przygotowawczy w nogach, na pewno już końcówka tego okresu przygotowawczego. Dziś zostały w sumie no, dwa tygodnie do, do pierwszego meczu ligowego drugiej rundy. Teraz będziemy na pewno schodzić na takie już treningi, takie już e, lżejsze po prostu. No i myślę, że, że będzie dobrze.
Ze mną Mateusz Wroński, kierownik drużyny Limanovii. Mateusz, chciałem Cię zapytać o te wzmocnienia, czy uzupełnienie składu drużyny, jak oceniasz właśnie tą grę?
Chłopaki przyszli tak do składu, weszli do składu tak, jakby już grali z chłopakami już przynajmniej z pół roku, także no na pewno Tomek Kurek, to jest doświadczony zawodnik i świetnie się prezentuje, to jest mega wzmocnienie, przyszedł do nas z Rkana Szczyrzyc. Przyszedł też młody Kuba Belski z Puszczy Niepołomice.
Bardzo fajnie wygląda, jeszcze młodzieżowiec. No i jest jeszcze, jeszcze, że tak powiem, nie w stu procentach, ale jest zagraniczny zawodnik. Zdradzę tylko tajemnicę, że od Kandela, więc możemy, i narodowości Kandela, więc możemy, że tak powiem, nie chcę, nie chcę więcej mówić, ale bardzo fajny zawodnik. On, mogę też zdradzić tajemnicę, że to był taką prawą ręką trenera Paszkiewicza w Egipcie i to był trener Paszkiewicz, on bardzo dobre, dobrą opinię wystawił. Był to najlepszy zawodnik z tych drużyny młodzieżowej, której trener Paszkiewicz prowadził. Ma tylko jedno jakby takie, taką jakby to, to że on jeszcze nie ma doświadczonego, doświadczenia seniorskiego i on teraz z meczu na mecz będzie coraz lepszy i on ma potencjał ogromny.
W niedzielę w Planicy zakończyły się Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym. Polacy nie wracają do kraju z pustymi rękami. Biało-czerwoni mogli liczyć na wsparcie kibiców z Beskidu Wyspowego. Mieszkańców naszego regionu nie zabrakło na trasach narciarstwa biegowego i pod skocznią. Prezentujemy zdjęcia nadesłane przez Czesława Szynalika. Po zakończonych mistrzostwach nasi reprezentanci wracają do rywalizacji w Pucharze Świata i mam nadzieję, że dostarczą nam jeszcze wielu emocji. Tą sportową informacją żegnam się z Państwem. Do zobaczenia.